Zegar tyka, a czas się śmieje. Los na kartach życia wciąż coś kreśli, sieje. Chciałem zmienić bieg, zmienić grę, ale przeznaczenie trzyma w ręku ster, jak we śnie. Myśli gęste, jak dym w nocy. Szukam drogi w labiryncie bez pomocy. Czy to fatum, czy to ja sam? Pytam w ciszy, a odpowiedzi brak. Z przeznaczeniem nie wygrasz, brat. Choćbyś uciekał, choćbyś wciąż gnał. Świat cię trzyma w swoich ramach. Twoje kroki, twoja mapa. Czasem walka to tylko iluzja. Na planszy życia każdy ma swoją fuzję. Kropla deszczu spada na twarz, jakby chciała powiedzieć: już przestań, masz czas. Drogi kręte, wybory ciężkie. Każdy krok niesie konsekwencje męskie. W duszy ogień, choć świat zimny. Walka z przeznaczeniem to taniec w dymie. Przeznaczeniem nie wygrasz, brat. Choćbyś uciekał, choćbyś wciąż gnał. Świat cię trzyma w swoich ramach. Twoje kroki, twoja mapa. Twoje kroki, twoja mapa.